W tym odcinku musimy zbudować bazę, żeby przetrwać przed takimi potworami właśnie. Nie ma zbudowanej bazy niestety, dlatego zostaw od razu subskrypcję. Jeśli tego nie robisz, lajka, to wtedy na pewno przetrwam. Zostaw tego lajka, no zobacz, oni mnie gonią, nie chcą mnie zostawić, ponieważ jeszcze nie zostawiłeś tego lajka. A nie, zapomniałeś o komentarzu, napisz w komentarzu, jak bardzo jestem fajnym youtuberem, czy jestem najlepszy na świecie. No bo wiadomo, że ja jestem najlepszy na świecie youtuberem, najlepszy robloxowy, dobra, mniejsza. Eee, niech to już zniknie te apokalipsa zombie, bo chcę już zacząć budować prześwietną bazę. Możecie napisać w, b, potem w komentarzach ocencie, czy fajno zbudowałem, czy nie. Dobra, coś na wzór, tr trochę to jest połączony Minecraft z Robloxem, z gra i te z grami, który, gdzie trzeba przetrwać. Weźmy tak, y, szary blok na pewno się przyda. A nie, ja nie chcę jednak tego, ja chcę coś innego, coś fajnego, beton. Tak, beton potrzebny jest na przykład. Trochę jasny, ale dobra, niech będzie. Y, musimy postawić fundamenty, albo nie, czekajcie, co ja robię? Najpierw zbudujmy sobie schody. Niech będą to schody, z... a, takie. Niech będą na cztery. Tutaj niestety muszę tak zrobić, żeby były większe. Znaczy, żeby były wyżej te schody. No i tyle może starczyć. Yy, dobra, tu usuniemy te schody. Tutaj zrobimy tak, pyk, pyk. No i musimy yy, znaleźć podobny blok. Yy, to był granit chyba, z tego co widziałem. Ciekawe, czy jest taki. Dobra, jest. O, to fajnie. Można zbudować fundamenty jakieś fajne, pyk, pyk. Patrzcie, jak się buduje szybko. Jak w Minecrafcie Kreatywie. Haha. Jeśli chcecie Minecrafta, to oczywiście też napiszcie w komentarzach. Możecie podsyłać pomysły, co konkretnie chcecie z tego Minecrafta. Ale teraz atakuje mnie jakiś e, pomarańczowy gościu. Nie wiem, kto to jest. Ale on jest wolny, wolny na szczęście. Bo jeśli by był szybki, no to by już nas dorwali. E, zbudowaliśmy na razie takie schody. Niestety jeszcze mogło się dostać do nas potworki. E, też planuję basen wybudować i tak dalej. Więc na pewno zostańcie do końca. Aaaa, zostawcie mnie, no proszę was! Chcę budować! A jeszcze nie mogę budować, bo mnie jakieś atakują. Dobra, sekunda. No i zniknęli na szczęście. Dobra, budujemy dalej. Tak, schody. Kolejny raz granitu. Niech będą trochę wyżej. Patrzcie, pyk, pyk. No i niestety tutaj muszę, patrzcie, takie coś zrobić. No i niech będzie taka wysokość. I teraz bierzemy blok granitowy. Tu jest granit. No i budujemy. Zapomniałem usunąć tamtego, tych schodów. A, możemy obracać! Bo wcześniej nie wiedziałem, że można obracać. Dobra, to źle ogólnie zrobiłem na początku bazę, no ale nie, niech zostanie jak jest. E, to jest ten... A nie, to nie jest marmur. E, marmur to... A nie, granit, granit. My szukamy granitu. My używamy tylko granitu. <laughs> No i mamy granit. Dobra. E, dobra, pyk, pyk, ładnie. No i to jest w sumie spoko. Znaczy fundamenty podstawy. E, budujemy jeszcze tutaj takie coś. Patrzcie. Trochę wysoki będzie ten dom. Ja tu mam wizję, wizję mam na to. E, dobra. Tutaj możemy... Zobaczmy, jakie jeszcze mamy bloki w sumie. E, to jest trawa. Tylko trawa, patrzcie, kuchnia, e, łazienka. Ej, dobra, ktoś...
Co to? Ej, Sonic! Sonic Exe? Jaki Sonic Exe? Coś to jest Metal Sonic. To jest wróg Sonika, to nie jest Sonic Exe. No nic, chyba nie wiedzieli, jaki model postaci dać. Uznajmy, że mnie goni Sonic Exe. Nie, zostaw mnie. Ja chciałem zobaczyć, jakie są rzeczy. Jakie jeszcze są bloki do wybrania. No proszę, zostaw mnie, bo nie chcę się z wami... O! Ej! Patrzcie! Przeskoczył! Yy, znaczy, no, pomógł im yy, Sonic. Sonic pomaga Sonicowi. Koniec? Koniec? Tak jest, koniec. Zobaczmy, jakie są bloki jeszcze yy, na zewnątrz. Czekaj, żywność, na zewnątrz. Na zewnątrz mamy takie coś, a i w sumie możemy pokupywać. No ale niestety, dobra, musimy użyć zielonych blok, bo chcę zrobić coś takiego jakby, jakby krzak, co nie? Wiecie, o co chodzi? Niech będzie tak, patrzcie, pyk, pyk. Yy, no uznajmy, może nie wygląda tak jak krzak, no ale uznajmy, że to jest krzak. <laughs> Coś w tym stylu? No nie wiem. Aj, dobra, źle postawiłem, ale to szczegół. Chcę coś fajnego zbudować, w sensie trochę spontan, trochę nie. Aj, dobra, niech będzie tak, pyk, bo czemu by nie? Coś takiego. No znowu źle trafiłem, no niestety tak się dziwnie buduje w tej grze. Patrzcie, no znowu nie trafiłem. Ja na razie buduję taką obramówkę jakby. Czy dalej to budować? Dobra, niech będzie jeszcze tutaj. No i dobra, tu będzie końcówka. Budujemy sobie krzaki. Znaczy to jest trawa. No ja wiem, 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 że to jest trawa, ale uznajmy, że to są krzaki. Ej, kto to teraz idzie? Krokodilo, tralalila. Ej, dobra, nie dorwał nas. Na szczęście. Dobra, nie może nas sięgnąć, ponieważ nie jest tak inteligentny, żeby przejść po krzaku, tylko idzie prosto na mnie. No ale tacy są tralalila. O nie, on się dostanie, bo oni się podsadzają. No nie, zostawcie mnie, tralalila. Kimkolwiek jesteście. Wyglądacie jak jakieś małe, umieśnione rekiny. Zwiększ tralale, co, co, <laughs> Ogólnie te tłumaczenia są takie dziwne. O nie, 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 zahaczyłem się. A dobra, zniknęli na szczęście. Dobra, już możemy pyk tak zrobić. I budujemy dalej. Yy, niech będzie teraz, czekajcie. Nie, zostawmy tą trawę. Na, na początku trzeba jakieś fundamenty położyć, w sensie ściany. E, grań... Czekajcie, to był granit? Tak jest, to był granit. E, co ja w ogóle miałem zbudować, bo ja nie wiem. Czekajcie. Dobra, zbudujmy takie coś. Niech będzie. Ajajaj, źle to, je, źle to buduję. No, no nie. Yy, pyk, pyk, pyk. Bo już nie będę stawi- stawiał jakichś tych ścianek. Podstawę niech będzie, bo i tak tego na dole nikt nie będzie widział. Znaczy zrobię tak, żeby nie było widać. I tyle. Podłoga lewitująca, kto to by widział. No ale taka są realia Robloxa. Baza ma być fajna. I tyle. Pyk, pyk. O nie, dobra, źle znowu postawiłem. O nie, to SpongeBob! Nie, to jakiś spongi, spongi, gąbkowy atak. Zobaczcie, jak to wygląda. Co to jest? To ma być SpongeBob, to jest jakiś dziwny gościu. Ej, dobra, mogę użyć dywanu. Ej, to teraz jesteśmy, jesteśmy tak dobrzy, że oni nas nigdy nie złapią, jak będziemy używać tego dywanu. No zobaczcie, sobie lecę na samą górę. Nikt mnie nie dotknie nawet i tyle. To chyba nie o to chodzi w tej grze. SpongeBob uciekł, w inną stronę. No i się cieszę z tego powodu, bo nie muszę na niego patrzeć. No. I nie będzie mnie atakował. Dobra, lecimy dalej. Pyk, robimy takie coś. I pyk, ładnie wszystko jest. Niech będzie takie coś, takie coś. Nie, to jest... A nie, w sumie takie coś może być. Dobra, niech będzie tak. I niech będzie tak. E, czekajcie, tu jest... Y, bo ja widziałem blok wody. Tak jest, jest woda. Ciekawe, czy w ogóle lewitująca jest. Dobra, <laughs> lewitująca jest. Ej, co? A nie, dobra, jest. W sensie można przez nią ten. Zbudujmy takie coś, bo czemu by nie, pyk, pyk, dobra. I teraz zróbmy taką obramówkę jakby, czekajcie, jak mam granit, to możemy użyć szary dywan, nie. Eee, łupek, nie wiem co to jest, czy to, no nie, to ja szukam czegoś takiego ciemniejszego, chyba że to jest najciemniejszy, a nie, bo to jest, y, czekajcie, czekajcie, bo ja nie wiem. Dobra, użyjmy marmuru po prostu. Dobra, niech będzie jaśniejsze, no, bo tu chyba wybraliśmy najciemniejszy blok, ale chociaż się różni czymś. To jest marmur. Ej, dobra, Hagi Wagi, Hagi Wagi. Dawno go tu nie widziałem ogólnie w mediach. <laughs> I ogólnie nie widziałem Hagiego Wagiego. Pojawił się tutaj, żeby odwiedzić naszą bazę. Na szczęście nas nie atakuje. Nie no, chyba próbuje nas zaatakować. Dobra, atakuje, atakuje, ich jest za wiele. Uciekamy. Dobra, zniknijcie. Ej, co jest? Ej, jaki dziwny, patrzcie co on robi, ten Hagi Wagi, ten, o, ten, ten, zbagował się. O, patrzcie, wskoczył na mnie, chciał mi zrobić jumpscare'a. No nie, a ogólnie jak zauważycie, jestem w świątecznej bluzie, świąteczne spodenki mam. Już jest grudzień, więc, więc już świąteczny klimat trzeba było zrobić. <laughs> No i niedługo święta. Możecie też napisać w komentarzach, co, co byście chcieli dostać od świętego Mikołaja, znaczy ogólnie na święta. Chętnie poczytam wasze komentarze, bo ja bym chciał, jakie mam życzenie świąteczne, to po prostu chciałbym, żeby ludzie mnie oglądali. Tylko tego bym chciał. To jest moje marzenie i chciałbym taki prezent. Mam nadzieję, że się spełni yy, kiedyś. No i będzie fajnie. Dobra. Yy, usuwamy to, pyk. Yy, bierzemy, pyk. Dodajmy taką tą trawę dla klimatu. Pyk, żeby ładnie wyglądało. Patrzcie, jak zaczyna ładnie wyglądać ta baza. W sensie to na dom taki nowoczesny, można powiedzieć. No o to mi właśnie chodziło, o to właśnie chodziło. Czekajcie, co ja tu zbudowałem ogólnie? Nie mam pojęcia. Coś na pewno. Co tutaj w ogóle jest? To powinno być trochę bliżej. No nic. No nie mam pojęcia, co ja buduję. Yy, zbudujmy w sumie drzwi. Czekajcie. O nie! six seven! six seven! sześć siedem! Atakuje nas. No nie, tutaj chcą nas dorwać. Nie dorwią nas. Ich jest za dużo. No nie. Ej, dobra, udało się. Uda się, uda się uciec. szesnaście, piętnaście sekund. Ej, ich jest coraz więcej się pojawia. six seven. Oh my god. <laughs> O, tutaj też się zbagował. Ej, on jest szybszy? Nie, no nie, nie mam pojęcia. No dobra, zostawcie już mnie w spokoju. Zostawcie. Dobra, zostawili mnie. Tego się nie spodziewałem, że będzie mnie kiedykolwiek atakował liczba six seven. Bierzmy granit i lecimy do roboty. <laughs> Budujemy dalej.
Ech, dobra, kończymy budowę dachu. Mam nadzieję, że wam się domek podoba. Wiadomo, przyspieszyłem wam tempo, żebyście nie musieli oglądać, jak ja sobie buduję. I tak nic nie mówiłem, wolałem się skupić na budowaniu. Wiadomo, że mogę go jeszcze bardziej podrasować, rozbudować, jeśli będziecie chcieli e, drugi odcinek z tej gry, więc piszcie w komentarzach, że tak, chcemy drugi odcinek z tej gry, a jeśli nie będziecie pisać, to znaczy, że nie chcecie, więc nie, <laughs> nie wiadomo, czy y, powinienem y, kończyć budowanie tego domku. No i czekajcie, pyk, i pokażę wam, jak on wygląda. <laughs> Nie no, on trochę kanciasto, ten dach jest... Y, ogólnie to jest nieskończony, bo to miał być pre, y, piętro, piętrowy domek. Na razie to tak wygląda. No nie, jak będziecie chcieli kontynuację tej serii, w sensie y, z tej gry, no to mogę dokończyć ten domek i będzie git. A jeśli nie chcecie, jeśli nie będę widział zainteresowania, to po prostu nie dokończę, nie będę grał. Na wszelki wypadek sobie zasejwuję, save. No i zobaczmy, kto ostatnio nas zaatakuje. I będziemy musieli kończyć ten odcinek prześwietny, prześwietnego youtubera, dlatego pamiętaj o łapce w górze. No. Więc zobaczmy, kto nas zaatakuje. <laughs> Zobaczcie w ogóle tą budowlę. No niezła jest, niezła. Ta już jest lepsza. A ta, zobaczcie, ta to już w ogóle jest fajna, bo różne kolory, różne ten... Ty, może kto, jakiś youtuber to nagrywa, no nie wiem. Tutaj z, jakaś mapa jest, którą normalnie zbudowali niebo, chmury, dobra. Zobaczymy, co będzie. No mam nadzieję, że będziecie chcieli kontynuację tej serii, bo w sumie y, mógłbym fajnie zbudować ten domek, jeszcze dokończyć. No i niestety SpongeBob nas atakuje, dlatego chowamy się do domku, w ogóle zobaczymy, czy przetrwa nasz domek. No jak widzicie, ej dobra, on przez ścianę bije, ale nie mogą się do nas dostać, dlatego spełnia wymóg. Baza nasza, nie może nikt się dostać do naszej bazy, dlatego zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, czekajcie na więcej. Ja się z wami żegnam, siemaneczko!